Krok malajski, czyli idziemy forhendem do tylnego rogu backhandowego. Wykonujemy naskok kierunkowy. Stojąc przodem do siatki, prawa noga lekko do przodu i prawej strony, lewa noga lekko do tyłu i lewej strony. Przenosimy ciężar na nogę lewą. Przeskakujemy na niej w tył i mocno odbijamy się od boku lewej stopy. Ciężar przenosimy na prawą nogę i wykonujemy przeskok nożycowy. Wracamy krokiem odstawno-dostawnym. Krok malajski, widok od przodu. Wykonujemy naskok kierunkowy. Stojąc przodem do siatki, prawa noga lekko do przodu i prawej strony, lewa noga lekko do tyłu i lewej strony. Przenosimy ciężar na nogę lewą. Przeskakujemy na niej w tył i mocno odbijamy się od boku lewej stopy. Ciężar przenosimy na prawą nogę i wykonujemy przeskok nożycowy. Wracamy krokiem odstawno-dostawnym.